Edin Terzić nie będzie dalej trenerem Borussii. Gość, który doprowadził BVB do finału Ligi Mistrzów, podał się do dymisji. Nie jest to aż tak szokujące, jak mogłoby się wydawać. Było sporo głosów niezadowolenia i tego, jak nie podobało się kibicom w Dortmundzie, jak klub wygląda w lidze i że Terzić był trochę, może nawet trenerskim dyzmą odrobinę. Też nie da się ukryć, że w finale Dortmund wyglądał dobrze do momentu, kiedy Terzić nie zaczął podejmować decyzji z ławki rezerwowych dotyczących zmian. Wydaje mi się, że w dużej mierze on bardzo pomógł Realowi. Z drugiej strony wydaje mi się, że dla samego trenera też spoko, że odchodzi w momencie, w którym jego ostatnim meczem dla czarno-żółtych było właśnie granie w finale Ligi Mistrzów. Wydaje mi się, że mogłoby już być tylko gorzej tak naprawdę. Jestem bardzo ciekawy, kto będzie następcą Terzicia. Dosyć późno Dortmund decyduje się na taki ruch. Wydaje mi się, że powinni już mieć kogoś nagranego i że w najbliższych dniach, może nawet godzinach, usłyszymy, kto będzie następcą Terzicia.